Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku Motokotów, gdzie będziemy upalać Mavericka. Kupiliśmy Mavericka, terenowe koła. Są też z nami dwaj ziomkowie. Dave, którego kojarzycie, bo jeź jeździłeś z nami na saneczkach zimą.
Siemano. Kosiareczką.
A i kosiareczką. No, nie było, a dzisiaj polatamy Maverickiem.
I coś jeszcze było.
No i Seba, mechanik, którego też mogliście gdzieś tam widzieć.
Siema.
A dzisiaj plan jest taki, upalamy Mavericka. Nie skłamałem. Sorry, bo możecie pomyśleć, e, clickbait i tak dalej. Ja mam czyste serce. Sumienie moje jest czyściutkie, totalnie, bo to jest Maverick, nazywa się Maverick, nie skłamałem. Będziemy skakać Maverickiem. Będziemy dzisiaj robić skocznię potężną. Nie bez powodu też jest Dave z nami. Będzie skakał też katem. Będzie to hopa na motor, na której będzie skakało też auto. Pasuje ci? Pasuje. Mamy wymontowany alternator i trzeba go włożyć, bo nie było ładowania w tym śmieciuchu. Bo się obróci. E, wszedł! O kurna, jak lekko wszedł, ja pierdzielę! A wiesz, ile go wyjmowałem czasu? Patrz, człowieku.
Ale paruwa, co?
Lekka lampa dzisiaj. A wyobraź sobie, co ten pies musi przeżywać. Czarny. Jeszcze Dominika wezmę. Ja mu obiecałem kapcia, czekaj. Siema, Dominik. Ty, mam oponkę dla ciebie.
No, spoko.
Co ty śpisz?
No.
Co ty gadasz? Śniadanko, myj zęby i wbijaj po oponkę. Akulec, akulinius.
A kulec to twoje życie, co?
A jak? Właśnie to chciałem powiedzieć.
No w sumie może pobudzić, jakbyś do pikawy przyłożył, nie?
Ja ci powiem. Właśnie o to chodzi. Ja chciałem powiedzieć, że z akulcem to jest jak z życiem właśnie. Dobry akulec to znaczy, że wiesz, dobrze się żyje, bez problemów i tak dalej.
Tak jest.
A słaby akulec, same problemy.
Tak jest.
Wiesz, zawodzi wtedy, kiedy go potrzebujesz. Ale zobacz, jak pięknie zagada.
Do mięsa.
A olej to ma?
No właśnie, bo zadzwonił.
Nie, no ma.
A, oleju nie sprawdziłem, poczekaj, czekaj.
A, no kurde, najważniejszej rzeczy.
Robił przegląd i oleju nie sprawdził.
Żeby pies chociaż nie lizał tego, leży obok.
Słuchaj, będzie nawilżony, będzie, daj spokój. Sam, ka sam kazałeś zrobić to w trawie.
No w sumie. Popie.
No pół miareczki, no. Człowiek, wszystko gra, dobra.
Najważniejsze człowieku, że ma O C na rok. Świeżo wykupione.
Mumi.
W Mubi, no. Człowieku, wykupujesz takie O C, sto złotych cashbacku, wraca do ciebie i, i śmigasz, nie? Wiesz, o co chodzi. A ty gdzie kupujesz? Masz pewnie jakiegoś ubezpieczyciela swojego.
Ziomeczka mam.
No. Masz ziomeczka, ale jakbym ja ci polecił, no nie? I ty byś kupił na Mubi, to stówka do mnie wraca. Za polecenie. I tak mogę na przykład, tak załóżmy dwadzieścia osób bym nazbierał, dwa koła, człowieku. Fajna opcja, nie?
Ty, no to Rezygnować?
Rezygnować nie musisz, ale zawsze możesz wbić do linku w opisie, zrobić kalkulację, zobaczyć, czy nie przepłacasz.
Zrobię to.
No i fajnie, i wy też widzowie możecie wbić, wystarczy tam do linku w opisie i, i śmigacie. Siema Dominik, mam oponę dla jego.
Hello.
Tak jak ci obiecałem.
Co już popsułeś? Ford gówno Ford.
Tak jak... Jaki Ford gówno Ford? To jest Maverick, a nie Ford. Tak gadasz, a sam będziesz chciał pojeździć. Dominik, zmieniamy opony czy nie? Full service ci odwalę. Odkręcaj, Dominik, koło.
<laughs> Jaka klama, k***a, jak ty hamujesz.
Kastet.
Tak?
Patrz, Dominik.
Twarda trochę, ale dobra.
Jaka twarda? Twarda to jest?
Mm, czy ja wiem?
Dave się zna, bo to zawodnik.
<laughs> To na pewno lepsze niż to!
Albo o, właśnie, o, o, o.
Biały proszek nieznajomego pochodzenia.
Chcesz pomachać?
Jej.
Widzę, że młody się zna.
Słucha cypisa.
Ja bym ją dymnął troszeczkę. Ale nasmarował człowieku, sama wchodzi, sama, sama wchodzi.
Masełko, masełko.
Właśnie, nie przyginaj tak o, bo przyszczypniesz.
A, o przepraszam, zapomniałem, że ty się znasz.
Nie urodziłem się wczoraj. Nie jestem z pierwszej łapanki. A wiesz dlaczego tak się mówi? No bo jak się łapie kury...
To te z pierwszej to padaka.
Tak jest.
O! Ja nie wiem, jak ty się odwdzięczysz dla ich za to.
O, jest.
Ale będzie derło.
I pędzelkowi.
Dominik zadowolony?
Zadowolony.
Spoko. Lecimy Mavericka opalać.
Five minutes later.
Patrz, człowieku, jaki kacik. dwudziesty trzeci rocznik. dwieście pięćdziesiąt. Widzicie, jaka maszyna? O. Ale to słodki sprzęt jest. Wie dlaczego słodki?
No.
Miodu ma. Ja bym, kurde, jeszcze go spróbował tam w tym stawie troszkę przeczołgać. Ta oponka nie może się zmarnować w nim. Pyk. cztery ikoła cztery. Głowę schylaj. <laughs> Ty paliwem coś coś.
Ty, coś cieknie z niego.
Paliwo!
A jak?
Przebił się, patrz!
Chłopie.
Pierdzielisz! A może on na boku stoi i był dziurawy i temu tak leje się. Dawaj koparę! Ja pierdzielę, ale gówno. Ale przejechał prawie, nie? Lepszy rozpęd dla jego dać. No, ale was do dupy, co to jest?
O pro, kurwa, no ja... Eee. Ciekawe, czy paliwo dalej leci. Nie.
Nie leci?
Czyli ten zbiornik po prostu jest y, dziurawy, ale jak jest przechylony tylko. Ma po prostu małą dziurkę. Daleko nie będę odjeżdżał, tylko po prostu wezmę teraz, strzelę i może przeskoczy.
Kita.
No i wszystko. Ale przeszedł, co? Tylko trzeba mu było po prostu prędkości.
Chłopie.
To wszystko się rozbija o prędkość. Chyba trzeba się wykąpać. On chyba chce, chce, chce być czysty.
Ty, wysek.
Ja pierdzielę, staw wysek. Ej, ale kąt natarcia ma dobry. Czemu my jesteśmy tacy, żeby zamiast wejść, sprawdzić, byśmy tak o weszli, poczuli ty, miękko, to byśmy na petardzie wlecieli i by było fajnie. O kurna! Tu jest bagno.
No.
Normalnie się przedrzemy przez ten gąszcz. Jak ja z buta tu przechodzę, to Ford, przepraszam, Maverick nie zapyta. Seba wyciąga do tyłu i ogniem tutaj. Już wisi.
Jeszcze on wózek wyrwany z tyłu.
Co to znaczy? O, w dupę! O, ja pierdzielę! <laughs> O kurna, jak wyrwało, ty.
Z podłużnicy wszystko.
No z podłużnicy normalnie z ramy wydarło. Może tamtą stroną właśnie jechać. W sumie nawet na to drzewo można jechać. Tu już jest sucho, tylko że... Ała!
Przepraszam.
Oła, kurna! Prawie piszczę złamał dla jego.
Ja ci mówię, że jest tak dało.
Fefru?
No.
Trzy, dwa, jeden, poszedł! A, rzepie go! O! Chyba jeżdżenie po stawie to nie jest najmądrzejszy pomysł na offroady. Ej, ale jakby nie patrzeć, to teraz zajechaliśmy najdalej. Chodź z tej strony coś zobaczysz. <laughs> Człowieku, ja nie dziwię się, że ona jechać nie chciała. <laughs> Dobry sprzęt, nie? Pana koło.
Trochę lata, ale most nie wypada, więc można skakać chyba, co? Jak jadę prosto i przyspieszam, to kierownica jest tak. Ale jak hamuję, to się prostuje. <laughs> Kurda. Skoro to gówno urwane, to trzeba to przyheftać, no. Jedziemy pospawać.
A few moments later.
Poszło. Kurna, człowieku. A widzieliście, co z tamtej strony się dzieje? Ja pierdzielę.
A i druga strona to samo. Jak ty robiłeś, kur... będziny tego woza?
Nie robiłem, chłopie. Nie ma srania, przystępujemy do spawania. O, no i stoi. Eee, w sumie dobrze jest. Pokaż, co tutaj jest ciekawego. O kur... może bez kitu faktycznie lepiej od góry. <laughs> Rzeźba w gównie. Jak człowieku w jednym miejscu pospawasz, to się w drugim pokaże. Jak skoczymy, to tak o, pik.
Mm.
A czy to coś się pocheftało, to nie wiem.
No chłopie, co źle? Lala. Jak nie?
Może będzie się trzymać.
A jak? Na pewniaka to robię, patrz. Widziałeś? O, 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 o. Tutaj podłużnica jest w kij zdrowa, powiem ci. Aż dziwne, że tutaj się wyrwało, a nie tam. No. Pochechtane. Te progi to jeszcze sprzedam komuś.
Od, od, y, pod przyczepki.
No, faktycznie.
Ja pierdzielę.
Oni cię w konia zrobili, typie.
Zrobili mnie w konia, sprzedali mi Forda, a to Nissan japoński. I temu tak gnije. Dobra. O, coś stuka. Ale jedzie przynajmniej fajnie, o patrz, jedzie prosto. Kiera nie jest prosto, ale fura jedzie prosto.
Chłopie, radio wylatuje.
Co? Ty, a jak myślisz, da się tym bączka zakręcić?
Bączura?
No.
Kurde, a czemu nie?
Dawaj, testujemy tutaj dookoła stawu. Patrz, jak się wygięła blacha. I co poradzisz? Nic nie poradzisz. Co uważacie?
Że będzie dobrze.
Matizem to skakałem i żyję. Także tym, tym bardziej. Zawsze lekki strach jest, ale i nie wiem przed czym, bo finał finałów jakby jak już wylądujesz, to sobie myślisz, a zawaliście. To tak jak z lataniem samolotem, tylko że bez skrzydeł.
Wow, ale zawaliście!
Ale widziałeś jak tak ping, piłeczka?
No się odbił.
Ej, dobrze było?
No.
Dobrze było.
Odbił się.
Ale dawaj szybciej.
Odbił. Dawaj, David.
Nie, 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 nie.
Ale daleko, ej, daleko wylądował?
Ja idę się przebierać na motor.
Ej, a równo leciał?
O.
Tak bo...
Ale czy na mordę?
A nie, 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 nie.
Nie, tak to git. Tylko go przekrzywiło lekko w bok.
On jak z gracją człowieku się odbił. Ja pierdzielę, coś mi za plecami mi coś... Twoja czapka!
<laughs> Ale to było jebnie.
Ale poleciał! Jeszcze odpuszczałem tą dwójkę, jeszcze ją odpuściłem.
Zobacz, nawet kawałek woza odpadło. <laughs> No, no, no na pewno. O, lampa się stłukła. <laughs> Ale od czego?
Teraz to było grubo.
Znaczy...
O, patrz, patrz na to, patrz na to. O kurna, szyba wypadła. Pewnie maska strzeliła i, i dupa.
Ale tylko rdza wszędzie spadła.
No, redukcja masy z każdym lotem.
Serio? Serio?
No.
O, jakie sportowe chłodzenie jest, człowieku.
O.
Ej, kurde, ale on nie poleciał wcale tak wysoko, w sensie daleko. Weź katem poleć. Tylko ja nie wiem, czy on dalej poleci, wiesz? Wydaje mi się, że nie. Nie ma.
Zbyt małe jaja ma.
No. Jak ten leszcz skoczył, człowieku, tu gdzie Nissan. Patrz. Teraz dalej, ale z raptem... Nie no, sporo. Ze dwa metry. O. Ty, ale wysoko całkiem leciał.
No.
Teraz ze dwa metry dołożyłem. Przesuwa się.
Jakbym próbował dalej z większą prędkością, to by było, wiesz.
Jo. On tak gada tylko, że jakby chciał szybciej, to go naprzód weźmie czy coś. A to nieprawda. No i chłopie, teraz chciał, to dał! Ale dołożył teraz, ty.
Safety first.
Ale jak tam był Maverick, no to drugie tyle zrobiłeś.
No. Naucz mnie jeździć na jednym kole. No.
Nauczyć się jeździć na jednym kole.
Tak, tak, tak.
Tu masz rozrusznik, tu dodajesz gazu tak i no tak do dołu.
Mhm. Dobra, ale jak? Czyli tak szybko czy wolno?
Tak, tutaj, tutaj odpalasz motocykl, tutaj gasisz.
Okej, czyli... Tak?
No. Kurwa, nieposionym! Bożena by była z ciebie dumna! Z pozdrowieniami dla Bożeny za naukę jazdy na gumie. Mnie wyszkoliła dobrze.
Trzeba to poprawić.
Seba, naprawimy?
Naprawimy.
Wszystko w temacie. Ty, ale jednak popatrzeć jak Seba kopie, to co innego niż jak my kopaliśmy. Siadł i wie, ile w dół wkopać i tak dalej.
Kurna! Ale dziurę zapierdzielił. Seba na pewno zna się na kopaniu hopek rowerowych. Ale kurna, potwóry to aż mnie wzdrygło teraz, jak mam to skakać. Jakbym wszedł w najniższy punkt tej hopy, to ona by była równa ze mną. Półtora metra hopy. Seba! Tak, zaraz się wypłaszczy? Ja pierdyza, widzowie. Ale teraz już się robi hopa, co Michu?
Kurde, szkoda, że tego w kamerze tak nie widać.
No nie widać, jest wysoko.
Ale jest wysoko.
Kurna Seba, ale żeś wygłaskał, ty. Ten jump jest, kurna, on jest taki nieśmiały, ja bym powiedział. Bo on jest taki długi, płaski, ale kurde, czuję, że to diabeł jest. No jest mocno, nie? Ale widać, że poświęciłeś na to czasu i to się opłaciło. A my to wiesz, łyżką myśleliśmy, że popchniemy i będzie hopa. Co ty? Dawid, lecisz motorkiem? Kontrolnie motorkiem, a później Maverickiem. To nie jest Ford, to nie jest Nissan, to jest Maverick. Chodź, zobaczymy, czy pobije rekord. O kurna!
O, o.
Ja pierdzielę! Matko Bosko! Ale pa! Ale ładnie, równiutko.
Wyżej, nie?
No! Kurwa, ale leje! A ja pierdzielę, jak leje! Jak nagrywać, jak taka pogoda się dzieje? I to dosłownie w przeciągu, kurna, chwili. Do zobaczenia, jak będzie słońce.
The next day.
Po deszczu lecimy zobaczyć, jak tam sytuacja na polu. Mam zamiar dzisiaj jumpa skoczyć i to zrobię. Ale ciąga po całej drodze przez ten urwany wahacz. Fajnie drze. Te oponki robią robotę, widzowie. Oponka robi robotę. Tam jest takie bagienko do przeprawy, ale to takie bagienko, że trzeba tam jechać. Zapinać cztery buty, czy na, na dwujaku się przejdzie, jak myślisz?
Dawaj na dwojaku, zobaczymy.
Na dwujaku. Najwyżej jak staniemy, to zapniemy na cztery, co nie?
Na czw- na czte... Dobra.
O Nic nie widzę. Normalnie na dwóch napędach człowieku leci. Ale bydlak kurna terenowy. <laughs> A co się dzieje? Kurna. Ty, normalnie. Było na dwujaku, teraz pojedźmy na czwórce. <laughs> Ale idzie. Dobrze leci. Uwaga. Uuu. Ale stabilnie w kije. O kurwa. O kurwa, się wlała woda. Ja pierdzielę, co za gówno. Ale stabilnie, nie?
Ty, no lepiej na czterobucie.
No bo człowieku na tylnym on to kantem stawał, a teraz normalnie on prosto idzie i człowieku nie chce pytać. Opa, człowieku. Jop, jop. Opa! Normalnie, kurna, nie będę się z nim czaił dzisiaj. On pokazał swoją siłę, to teraz my mu pokażemy naszą, kurna. Gałązki są, co nie? One człowieku nawet nie zapytają. Mam go... O kurna! O kurna! I tutaj pojawia się jedno zasadnicze pytanie. Czy warto? Oczywiście, że warto. Zmierzmy. Nie, nie jest tak źle. O tyle gdzieś. Tylko to jest problem, wiesz jaki? Że jak my tutaj się wbijemy z prędkości, kij go spowolni i on się nie wybije tak mocno. Dobra, próbujemy. Dwuja i odcięcie, chyba tak trzeba to zrobić, co? Jak myślicie? Idealny skok! Idealny skok! Ale równo! Nie, no kurna, nie wierzę, radio zgubiłem, patrz! Radio człowieku wypadło! Ej, ale mocny, równy skok. Idealnie leciał. A patrz, ile wody tutaj ze sobą zabrałem, co? Ty trochę przeleciał.
Nie jakoś za...
Tu są tylne, a tu są przednie.
No to przednie.
No to kurna chłopie! O, tu przednie koło. Tutaj Matiz. Rekord pobity. Ale powiem ci tak, na czterobucie o wiele lepiej. To wszystko zależało od tego, jak wybicie jest zrobione. Seba wygłaskał i jest idealnie.
Brak słów dla jego, kurna, jak on lata, Boże! O, szyba wypadła już całkiem. O kurna! O kurna! Widzisz, jak on nisko siedzi? A z drugiej strony zobacz, z kolei też koło cofnięte. Tu wyrwany w cholerę już ten wahacz. Buda jest wygięta, widzisz?
Wypukliło ją tak.
Wypukliło ją. Patrz na te fotele. Czy tu powinna być taka szpara? Między tymi fotelami? Czy te fotele powinny robić taki daszek? Co uważasz? Patrz, przecież tu pękło. Patrz, co tu się stało. Dyfer człowieku normalnie dziurę wybił. Jeszcze będzie żył. Jeszcze jednego jumpa przeżyje. O kurna, człowieku. No i zobacz. I czy on nie jest zdatny do jeżdżenia? Dalej, człowieku, on chce. A jak chce, to dostanie. Ale żem bokiem poleciał! Ej, whipa zrobiłem! <laughs> Człowieku! Kurna, kluczyk zgubiłem, ty! Kluczyka nie ma! Strasznie ta hopa pochłania energię, strasznie. Człowieku, ja jak wjeżdżałem, to czułem, jak mnie o tak hamowało i dopiero on się wybijał. A teraz zobacz w ogóle, jak on wylądował. Bo ja najechałem krzywo na nią. Zobacz, jak tutaj wylądował, to patrz, jak go ściągnęło w prawo. Brawo, Maverick. Widzowie, sub, komentarz i łapka w górę dla Mavericka i tego, co z nim będzie się działo, bo jak on się nie poddaje, to trzeba go poprawić, co, Majki?
Patrz, jakie on hopy wali.